Siemanko, siemaneczki, z tej strony rejkel, a w dzisiejszym odcinku przetestujemy takie sobie lody Ben & Jerry. Zawsze chciałem je zjeść. Jest to smak Netflix and Chill'd, który myślę, że może być dobry, bo jest tutaj, tak jak widać, precel, jest słony karmel, brownie, są jeszcze chyba jakieś orzechy. Także myślę, że może być naprawdę dobre. Były naprawdę również drogie, ale i tak udało mi się je tanio wyhaczyć. <clears throat> Bowiem jak normalnie to kosztują po 30 parę złotych, to ja kupiłem w Selgrosie za 21,99 bodajże. No i cóż, w dzisiejszym odcinku sobie przetestujemy. Także tutaj jest taka kanapa w kolorze taki sam, jaki ma przycisk subskrybuj, którego możecie kliknąć tam na dole, żeby taki, a nie inny fajny film was nie ominął. No i cóż, zaczynamy testing. Nie wiem, czego się spodziewać. Odkręcamy. Zawsze chciałem je zjeść. Są... O! Ale to kosmicznie wygląda. Tak to się prezentuje. I robimy to. To jest ogólnie 465 ml. Także może nie jakoś dużo, ale robimy to. Dla porównania tak się prezentuje to z moją ręką. Albo dla porównania nie wiem. Etui do telefonu. Ale dobra. Testujemy to. Trzeba się wbić. Tak to się... Kurde. Tak to się prezentuje. Widać tutaj jakieś ciastko już. Ej. To jest dobre. Zimne ogólnie. A tutaj takim mocno masłem orzechowym czuć. Może dlatego, że wziąłem taki kawałek. Zobaczmy sobie dalej. No to już nie. Ale to czuć tym słonym karmelem. To jest dobre. Ogólnie czuć teraz taką śmietanką, tak ogólnie. Jeżeli chodzi o to, czym się wyróżniają, to mają tutaj właśnie te brownie, czy co to jest. To jest który nie jest nawet czekoladowe, ono jest takie jak masło orzechowe wręcz. Może przez ten słony karmel. Zobaczymy, czy będą jakieś kawałki precla, czy nie. Chyba nie.
Powiem, że lody naprawdę dobre. Ja myślałem, że to tak będzie, że to na szybko je zjem. A to jest tak, nie mi się wydaje takie małe, jak za dwie dychy. A jak teraz patrzę, że ja mam to zjeść, to to jest naprawdę duże. I ja sam tego nie zjem. Ogólnie pierwszy raz tak sobie lody jem, tak z opakowania łyżką. Fajnie się je. No, co tu się zagłębiać, bardzo dobre. Śmietankowe i takie właśnie słony karmel czuć. Bardzo dobre. Aczkolwiek jak za taką cenę mogłoby być coś więcej. Ale dobre. Myślę, że takie spokojnie 9 na 10 mogę dać. Także cóż, myślę, że to tyle z dzisiejszego odcinka. Na pewno nie zjem tego całego sam, podzielę się z kimś. I cóż, tradycyjnie pa, nara, cześć i czołem. I te lody są ogólnie bardzo kaloryczne. No tak czuć. I to rzeczywiście jak patrzyłem, to na te niecałe pół litra będzie miało ponad 1000 kalorii. To jest bardzo dużo.